You are a hero, come from the shadow, fighting the evil. You are immortal.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się SkyForge. Mam nadzieję, że podobał wam się nowy wstępniak. Nie namęczyłem się nad nim zbytnio, to jest praktycznie kopiuj wklej trailera oficjalnego, którego tylko troszkę podbostowałem, bo nie oszukujmy się, tam było sporo rzeczy, które można było podkręcić troszkę, co nie zmienia faktu, że był to naprawdę dobry trailer. Więc ciachnąłem kawałek, zrobiłem kopiuj wklej swoje i jestem z tego dumny. No dobra, nie przesadzałbym z tą dumą. W dzisiejszym odcinku będziemy mówili o czymś, o czym wspominałem na poprzednim odcinku. Od tego czasu zmieniło się tyle, że SkyForge dostał swój wstępniak, bo wydaje mi się, że SkyForge zostanie z nami na dłużej. Może nie jakoś wybitnie długo, może nie jakoś wybitnie mocno. Pozdrawiam Cię, Piotrze, w tym momencie, bo widzę, że mi mignąłeś, że się władujesz do gry, jako że mam <laughs> na drugim ekranie otwartego Discorda, to w Discordzie widzę, jak któryś z liceów się ładuje do tego konkretnego produktu, czy do jakiegokolwiek innego. Jestem chyba na mapie, która jest troszkę ponad moje możliwości, albo na poziomie moich możliwości, jeżeli chodzi o tą konkretną postać. Ale to nie jest problematyczne, bo zaraz ją wyleweluję na maksa. Mam już 13% ostatniego tego tira, czy jak to tam nazwać. Ostatniego rzędu własnych możliwości. I chciałem zacząć mówić o tym, co było, co chwilę wypływało w poprzednim odcinku, czyli o bastionie. I to jest też rzecz, którą robimy w tym momencie. Bastiony, jeżeli otworzycie sobie pod literką K, powinniście mieć... A, dobra. Stańmy tak gdzieś poza zasięgiem randomowych mobów. W tym momencie, w którym naciśniecie literę K, wyskakuje mapa, kampanie, kapitole i tak dalej. W kapitol macie różne rzeczy, do tego wrócimy przy innej okazji, w poprzednim odcinku było troszkę, ale na każdej prowincji, na której jesteście, oprócz misji, które odblokowujecie, czyli Donkey Island, Factory, Oki Island, Ala Kure Island i tak dalej, i tak dalej, jest bastion. I na każdej prowincji ten bastion się pojawia ponownie. Jest kolejny bastion i kolejny bastion. Jeżeli klikniecie sobie w takiego bastionika, to macie różne tutaj rzeczy. Zazwyczaj będziecie mieli tylko ten initial development i pierwszą rzecz, którą będziecie mogli sobie przygarnąć, klikając tutaj Receive Quest, którego w tym momencie nie mogę odblokować, bo odblokowałem całą pierwszą ścieżkę już. I żeby odblokować coś dalej, to muszę dostać Divine Form, czyli swoją boską formę.
której jeszcze nie odblokowałem fabularnie, muszę się troszkę posunąć dalej. I gdy przyjmiecie ten quest, on wam się pojawi w zakładce questów zadań pod bastionami i będziecie mieli wypisane, które misje. Na początku to będzie tylko jedna misja z danej prowincji, a później z każdym kolejnym questem tych misji będzie więcej, których trzeba będzie wykonać, żeby odblokować te rzeczy w bastionie. I te rzeczy w bastionie będą nam dawały specjalne zdolności. Jeżeli klikniecie sobie literę P albo tam na character i dacie sobie w abilities zdolności, to to będzie w symbolach. To, co się podświetliło tak na złoto, brązowo, nie wiem. I symbole to jest właśnie to, co odblokowujecie w bastionach. Robiąc te questy, macie do wyboru później różne rzeczy. Na przykład z pierwszej prowincji, z tej prowincji, która się nazywa Sataria, z tego pierwszego bastionu, odblokowałem już dwa skille, które wyglądają tak. Pierwszy to jest Emblem of Pain i oznacza to, że jak klepię się z jakimś mobem, przeciwnikiem, bossem, obojętnie, to jest szansa, coś mnie tu bije, nie, jest szansa, że oprócz takich świecących kulek z życiem bądź dropa zwykłego luta, wypadnie też właśnie ten taki symbol miecza w trójkącie, świecący na czerwono, który jak podniosę, to przez kilkanaście sekund mogę nacisnąć przebindowane klawisze u mnie literkę E i to oznacza, że rzucę czymś w stylu granatu. Jeżeli zamienię sobie to na Emblem of Destruction, to dostanę... A, to za każdym razem jak wejdę w to coś, to jakby wokół mnie będzie wybuch, który zada 11,1 tysiąca obrażeń w zasięgu 10 yardów ode mnie. Interesujące. Z drugiego bastionu na razie odblokowałem coś, co w ogóle wygląda jak fidget spinner i mi się <laughs> strasznie podoba to skojarzenie, ale dobra. I to daje mi zdolność taką, że gdy zrobię pierwszy evade, i to się chyba resetuje tam raz na, nie wiem, 20 czy 40 sekund, zostawiam... A chyba muszę być w walce, żeby to było widać. Tak, dobra, znajdźmy jakiegoś moba i wam pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Zostawiam taką bombę, która wybucha wtedy i zadaje obrażenia przeciwnikom. Jest to dość mocna rzecz. Co ważne i co warto pamiętać, większość tych zdolności, tych takich dodatkowych, jest... O, czemu nie ma? Powinno być. Znaczy na nagraniach musieliście to widzieć wielokrotnie, ale nie wiem dlaczego teraz... O, jest! O, to co się świeci na niebiesko podleciało do przeciwnika najbliższego i zrobiło boom. To ma dość mały zasięg, więc jeżeli przeciwnicy stoją troszkę dalej od waszego evade'a albo gonią za wami w momencie, jak wy od-evade'ujecie od nich, to ten wybuch ich nie zasięgnie. O, to jest to pierwsze, o czym mówiłem. Mam teraz ten granat, naciskam E, poleciało, trafiło i zdjęło przeciwnika. Jest to dużo mocniejszy niż mój standardowy atak, więc robienie tych bastionów...
Była kolejna bomba na ziemi. Robienie misji z tych bastionów, jakby odblokowywanie tych bastionów dalej jest rzeczą, którą chcecie robić, szczególnie jeżeli macie party, tak jak ja z misiaki sobie mogę siąść, to możemy lecieć i hutę pch, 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 robić questa za questem, bo one idą dość szybko w dwie osoby. To jest coś, co się odblokowuje szybko. Tutaj, jak widzicie, w naszym panteonie już jest trzeci, już jest biodro indywidualne, czyli pozdrawiamy Cię, Piotrze. Na tym nagraniu misiak jest pod spodem i mógłbym Piotra zaprosić teraz do gry. Z tym, że on chyba właśnie... Nie, jest w grze, ale dobra, nie będę tego na nagraniu robił, bo musiałbym się dziabać między ekranami. Ja mam pełnoekranową tą grę, więc będzie się bardzo syfiło, jak będę próbował przeskoczyć. Piotrze, odezwę się do ciebie zaraz po nagraniu. Tak. I każda kolejna mapa ma swój bastion w tych prowincjach. Każdy kolejny bastion daje nam jakieś tam skille. To jest rzecz, której jeszcze nie próbowałem, ale z tego co rozumiem, żeby zmienić te ustawienia, to trzeba sobie resetować, to kosztuje hajs, ten normalnie dropiący w grze hajs, nie jest to zbyt duży wydatek, przynajmniej nie na początku, nie wiem, czy on później się kumuluje, zwiększa. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jest 7 prowincji z tego co ja rozumiem, 7 różnych rzeczy do odblokowania, nie wiem co to są te rzeczy na dole, czy to są jakieś super, ekstra, hiper dodatkowe symbole, które da się odblokować. No, w każdym razie bądź co bądź to jest coś, co będzie do ogarnięcia. Może kliknijmy tutaj w pierwszej prowincji i zobaczmy w tej Satari. A, na końcu jest takie inne coś, Emblem of Protection. Więc nie wiem, co to były te końcówki. Jeszcze do tego, jak widzicie, nie doszedłem, jeszcze kawałek mi brakuje. Ale z kolejnymi prowincjami to się odblokowuje coraz dalej, coraz dalej. Ja w tym momencie jestem na... Czy ja tu mam wzięte? Tak, ja tu mam wzięte wszystko, ale nieskończone questy. Ja jestem teraz w Usuni Valley, jeżeli dobrze kojarzę. W Glyceria. Kto mi się tam, co mi się tam, okej. Dobra. I robię sobie podwójny quest do tego pierwszego zadania z bastionu, więc jeżeli dobrze widzę w questach Bastion, tak, Glyceria Usuni Valley, dwa questy tutaj mam. Jeden to jest zabicie 75 Wardenów of Elementals, znajdziemy, i Reapers of Death Usuni Valley 11 na 75. Te Reapers of Death to są te takie szczurowate, takie skaweny, których tu jest od groma, więc oba te questy powinny pójść szybko i powinienem móc relatywnie szybko odblokować sobie pierwsze zadanie. Wow. O co ze skanem chodzi? Distress signal. Scan the camp. Ta-ta-ta-ta-ta.
Jakiegoś questiorka się wbiło. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. I jak widzicie, to jest coś, o czym miałem wspomnieć, a o czym nie wspomniałem, i to jest mój błąd z jednego z pierwszych nagrań po tej dłuższej przerwie, bo kiedyś chyba na starym kompie jeszcze nagrywałem jeden odcinek, żeby zobaczyć, czym jest praktycznie ten produkt. Później on mnie znudził i teraz wróciłem, jakby bardziej hurtowo gram, bo i tu misiaki, i tu fajnie się gra, więc parę zmian weszło do tego produktu, więc jestem bardzo pozytywnie nastawiony. To, o czym wspomniałem wtedy i co jest nieprawdą, to, że widziałem kogoś na mapie, kto pobiegł gdzieś indziej i byłem na mapie solo, jako że praktycznie wszystkie misje, jak spojrzycie tutaj na tę prowincję, to te zadania Port Usuni, tam Icy Wind Canyon i tak dalej, te zadania to są solo misje. Dopiero te z takimi innymi znaczkami powyżej, jak Usumi Valley czy Quad Lien, to jest akurat coś w stylu Dunga pięcioosobowego, to też jest pięcioosobowe. Ale te z takimi flagami powyżej jak Usuni Valley, czy właśnie Lake Grotto, Milen Caves, Milen, no jakoś tak. Pozdrawiam Milenkę. Naori Islands i tak dalej, i tak dalej. To są misje na otwartych planszach, gdzie widzicie innych graczy. I ja tam widziałem jakiegoś NPC-a czy moba, który się ruszył i założyłem, że to jest inny gracz, jako że wcześniej byłem na takiej mapie, a że biegałem tutaj i te mapy nie zważają na to, ile was jest. Robicie sobie questy tak, jakbyście grali w solo RPG, chociaż tak naprawdę biegają naokoło inni gracze. To można w pewnym momencie się zgubić i znaczy, mi się wydawało, że tam są inni gracze tak naprawdę. A to był albo NPC, albo mob i to na pewno nie był inny gracz. Chodźcie tu w te moje gra. Dammit, dobra, chodź tu. No, odpalaj. Tup, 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 tup. Ninjusie. Teraz w ogóle jestem na klasie, której chyba nie było na poprzednim nagraniu, gdzie mówiłem więcej o klasach. Ta klasa nazywa się Slayer. Jest to coś w stylu ninja, assassina. W ogóle jego strój klasowy wygląda jak taka, nie wiem, fioletowa ninja. Dlatego do mnie nie przemawia i dlatego nie... Znaczy, biegam w tym garniaku, bo to mi się kojarzy z jakimś oldboyem, oldboy jakoś tak. Z tymi japońskimi takimi czy chińskimi, nie, japońskimi chyba porytymi filmami, gdzie biegają właśnie kosy. Yeah! A to, co tutaj mu dali jako klasowy strój i klasowy headwear, do mnie absolutnie nie przemawiają. Taki Ninja Gaiden, czy jak on się tam nazywał. Nie mój styl, nie mój klimat, chociaż przyznam, że nie wygląda to najgorzej. Jakby to było w innym kolorze, nie wiem, granatowe albo ciemnozielone, bądź nawet czarne, to szczerze powiedziawszy bym może nawet w tym biegał. Ten fioletowy chyba bezpośrednio nawiązuje do tego Ninja Gaiden, z tym, że nie będę kłamał, że Tak samo w Ninja Gaiden mi to nie podchodzi, więc nie.
Insufficient memory space.
Nie wiem nawet dlaczego, bo to wygląda fajnie, ale jakoś nie do końca mój klimat. Boom, szakalaka. Mówiłem, wspominałem o tym, że te wszystkie rzeczy podnoszone tutaj są zazwyczaj dużo mocniejsze niż skille, które możemy wykręcić normalnie w grze z pominięciem ultów. Ale jako że wszystkie te podnoszone rzeczy, jeżeli spojrzycie, zaraz powinno mi wydropić jakiegoś granata czy coś w tym stylu.
Caution mode.
To będziecie mogli zobaczyć. Wow, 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 panowie, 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 spokojnie. Bum. Już. Bum. I dajcie heala. Nie wydropiło granata. Nie ma lekko. Jak chcę pokazać, to nie ma lekko. Klepią mocno. Plus to nie jest klasa, która ma dużą przeżywalność, to jest klasa, która ma fajną zdolność, że potrafi się robić niewidzialny i uciekać mogę przed wrogami. Ale jeżeli mam mówić o damage'u, jest dobrze, jeżeli mam mówić o przeżywalności, to jest słabo, bo ja nie lubię się robić niewidzialny. Nie lubię korzystać z tej mechaniki w żadnej grze i to nie działa tak, jak twórcy sobie założyli. No, ale jeżeli mówimy już o tych bonusach, które wypadają, to wrócę do tej myśli, bo chodzi o to, że kiedy wypada ten granat, ja go podnoszę, to mogę go użyć przez ograniczoną, nie wiem, liczbę tam sekund, kilkanaście, top max, nie? I to oznacza o. I jak spojrzycie na pasek z życiem, to jest ten trójkącik, pokazuje, że przez 18 sekund mogę tego użyć. Jeżeli tego nie użyję, no to się zmarnuje, więc nie będę okłamywał was, że naprawdę opłaca się z tego korzystać, kiedy jest ku temu okazja, kiedy jest ku temu pora. Pom, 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 Summoned Lycan. Okej, Summoned, spadaj. Co my tu jeszcze mamy z ciekawych rzeczy? Nie zapominajcie o podnoszeniu kryształków. Zaraz zlokalizujemy jakieś na mapie, bo kryształki te, które są na mapie, to jest taka specjalna waluta, którą bardzo długo, bardzo topornie się farmi. Wow. No, tak wygląda bycie niewidzialnym. Dwa skille. Mam jeden taki, że jakby wbijam te swoje haki pod ziemię i tam kogoś wyciągam i wbijam się w niego, a druga zdolność jest taka, że odbijam się od wszystkiego naokoło, czyli taki ja jestem ninja niewidzialny i nie wiesz, co cię właśnie kopnęło. Jak jestem przez dłuższy czas niewidzialny, to jest skill numer 4. Odpalmy sobie go nawet. Zaraz po rzuceniu tym. To jest takie pam, pam, pam. I to ma troszkę większy cooldown niż ten standardowy atak, ale jak spojrzycie, o, to jest takie, że te haki wychodzą spod ziemi we wroga. Co prawda wolałbym, jakby animacja była jakaś taka, że ja to wbijam i to się tam krzyżuje na wrogu kawałek ode mnie, no ale nie wiem. Pomarzyć można, co nie? Dobra, co my tu mamy? Rzut granatem. Daj kamienia. Bum! I nie ma i pac! Szedłeś, koleś. Dobra, do ciebie też podskoczymy.
Więc bez ukrywania gierka. Jeżeli macie z kim grać, o, to są te kryształki, o których mówiłem. Czasem rosną jako takie fioletowe grzybki, szczególnie na wcześniejszych planszach, a na późniejszych planszach wyglądają tak. Nie wiem, jak wyglądają jeszcze dalej, bo nie zaszedłem jakoś tak daleko. I ten Rare Crystalline, który tutaj macie. Ten. No. Już padł. Padł ci on, padł ci on. Wszyscy? Prawie wszyscy. Tylko tego gościa zdejmę. Mam nadzieję, że on jest sam, bo nie widzę tutaj nikogo innego z jego zespołu. A, bo to jest ten Ferocious Lycan. On zaraz te swoje moby przyzwie małe. Chciałem mówić o tej walucie, tak. I Misiaki mi to ostatnio pokazywała, gdzie to jest. Bag. A jest tutaj, okej, dobra, pamiętam nawet. Jeżeli wejdziecie w charakter, to bodajże pod literką P jest, tak, bag do plecaka i valuables, czyli wartościowe rzeczy i macie dostęp do tych wszystkich specjalnych walut, jakie macie. Najpierw macie różne waluty, konkretnie waluty, czyli Argents to jest jakby ta waluta, którą można kupować chyba za euro i za dolary przez Steama i przez grę, że możecie sobie tego dokupić. Bardzo małą ilość da się dziennie wyfarmić zrobienia tych wszystkich bonusowych rzeczy, jak tam, nie wiem, modlitwy i tak dalej, te wszystkie w katedrze. Później są kredyty, które lecą normalnie z misji, spoko. Victor's Medal to są medale, które się dostaje za robienie jakichś bonusowych rzeczy, bądź czasem dają je z eventów, tak jak teraz w evencie one są i właśnie farmię do tego, żeby móc skorzystać z... O, przyjmijmy tą nagrodę i rozpocznijmy kolejny tamten. I jeżeli zdobędę 350 punktów, czyli jutro rano się zaloguję, lol, przed 10, no dobra. To będę mógł sobie odebrać te 5000 Victor's medali i to mi bardzo pomoże, szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o rzeczy, które ja chcę na tej postaci, na tej klasie, znaczy nie na tym koncie zrobić chyba, bo tam nie ma. System klasowy jest taki, że nie rozwijam jednej klasy, tylko skaczę sobie między nimi, co jest bardzo fajne. Wróćmy do... Nic mnie tu nie żre, nic mnie tu nie żre. Wróćmy sobie tutaj do plecaka, do wartościowych rzeczy i to są te rare krystaliny, które można wydać tam sobie na przykład na różne kostiumy. Yeah! I to jest coś, co chcecie, jak zauważycie, przy każdej okazji sobie podnosić, bo się przydaje do odblokowania tych kostiumów. Zawsze coś fajniejszego. Surowce to jest Knowledge of Enemies, to najczęściej jest dropa z zabijania wrogów, bądź też bonusy za wykonywanie misji. Stymulanty to bodajże 2 dziennie się dostaje, chyba że jest to związane z eventem, jeszcze nie rozgryzłem, jeżeli jest to związane z eventem, no to szkoda, bo te 2 stymulanty dziennie się przydają. I fajnie by było ich nafarmić dużo do następnego eventu. Stylist Service Coupon to jest kupon, który daje nam możliwość zmieniania wyglądu, jeszcze nie rozgryzłem gdzie.
Avatars Artifact, nie mam pojęcia, co to i gdzie to. Alerium Catalyst i Alerium 9. To są te specjalne waluty, które na przykład rozwijania zdolności klasowych. Timersy to są rzeczy, które pozwalają nam odblokowywać misje. Mamy ograniczoną ilość misji, które możemy dziennie sobie odblokować, ilość tych punktów ograniczonych. Dodaje nam się jeden dziennie. Nie wiem, czy jest górna granica, czy na przykład 7 to jest maks, których questów mogę mieć, tych punktów mogę mieć zachomikowanych. Directives, updates, bla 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 bla. I waluty eventowe. Ether Trace i to jest coś, co zdobywa się chyba podczas eventów. I też za to można kupować. Kliknijmy sobie tutaj w eventowe rzeczy i tu tak, za tą walutę możemy sobie kupić tam, nie wiem, jakiś strój czy coś. Niestety nie stać nas praktycznie na nic. No to biedujemy, biedujemy. Ale fajne są te pancerze. To wygląda naprawdę czadersko, nie widać tego pancura, którego mam i unit, to mi się podoba mniej, ale jakbym mógł dofarmić do tych 6800, to bym złapał sobie to, bo why not? Ten też mnie nie przekonuje, chociaż nie wygląda źle. Glider jest fajny, nawet bym przygarnął, a cała reszta tych Homeland Protectors War Paint Set. Paint Set. Farby. Okej, kolory. Nieźle. Dobra. A co my tu mamy? Missing God. Możemy iść tam. Machnąć ten kawałek. To. Wszystko zdechło było. Na szczęście one padają w większości na jednego hita, ale czasami są upierdliwe. A szczególnie są upierdliwe, jak nie mamy dodatkowych broni i zdolności. Dobra, proszę Państwa, ja nie będę przedłużał tego odcinka, bo w sumie nie ma po co, nie ma czemu. Powiedziałem o bastionach, taki był plan. I cóż, ja wam... Wow! Za chwilę wam podziękuję za uwagę. No i jedziemy. Techno muzyka, tak? Oncyk, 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 oncyk. Jakoś tak to szło. Recordings. Yeah, find the second missing god. Dobra, proszę Państwa, ja wam dziękuję za uwagę na tle tych gór chciałem, nie przed paprotkami, ale dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych odcinkach i hej!
Ta, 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 ta. A w sumie już niedługo tego Slayera wyleweluję i teraz mam dylemat, kogo levelować dalej, bo mam tych postaci odblokowanych jeszcze Kinetyka. Dajcie mi Style Room. Ma to i Headwear to i Mask and Glasses. Tak. <clears throat> To wygląda strasznie. Ta czapka jest tragiczna. <laughs> Ale dobra. Jest ten Demet wróciło do Headwear to i Mask and Glasses. Ok, save. I teraz wróćmy tu. I kinetyka mogę sobie levelować. Z tego co rozumiem, to jest taki meles meles. I mam jeszcze Monka, który jest też fajową klasą, więc szczególnie jak będę mógł mu bardziej pomarańczowy strój odblokować, to będzie bardziej w moim stylu wtedy, ale będzie taki lisi ten. Lisin! Czy jest do niego pomarańczowy na przykład? Kliknijmy w market, kostiumy i pa, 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 pa. Alchemist Monk. Niebieski, czarny albo taki, nie wiem, brudno-buraczany.